Cześć, Paweł Duda z Projekt Marketing. Rel dofollow. Linki z wartością atrybutu dofollow mają duży wpływ na SEO, który umożliwia skuteczne pozycjonowanie stron. Robot skanujący strony, trafiając na link dofollow, ma obowiązek odwiedzić stronę, czyli kliknąć w ten link, który on zobaczył, do której prowadzi link, następnie przekazuje wycinek wartości strony, na której ten link się znajduje, dla strony, gdzie ten link prowadzi. A więc zobacz na przykładzie, na czym polega link dofollow. Wejdę teraz na stronę wtyczki fastmicropay.pl i zobacz, tutaj pod koniec strony głównej jest link do strony internetowej projektmarketing.pl. I zobacz tutaj, jeżeli klikniesz prawym zbadaj element, to możesz podejrzeć, jaki to jest typ linku. Jak widzisz, jest to link dofollow. Link dofollow, co prawda nie ma tutaj atrybutu rel równa się dofollow w kodzie HTML, ale właśnie domyślnie linki, jeżeli nie mają atrybutu rel, to właśnie domyślnie są dofollow, a więc ten link sprawia, że robot indeksujący, robot skanujący stronę internetową, napotykając na ten link projektmarketing.pl, ma obowiązek wejść na ten link i przekazać wycinek wartości tej strony, czyli wycinek wartości strony fastmicropay.pl do strony projektmarketing.pl i ten link przekazuje jakąś moc SEO do strony Projekt Marketing. A więc w taki właśnie sposób pozycjonuje się strony internetowe. Czyli to jest właśnie siła linków dofollow. Czy jest to tak naprawdę jeden link? Ten jeden link zewnętrzny, wychodzący, można potraktować jako oddany głos na stronę internetową Projekt Marketing. I wyszukiwarka Google oczywiście także doceni ten link, jeżeli pochodzi on ze strony tematycznej, wartościowej i dobrze podlinkowanej, a więc jeżeli ten link ma dobre parametry SEO. Bardzo ważne jest, aby takie linki w internecie zostawiać na stronach, gdzie wchodzą prawdziwi ludzie, bo tak naprawdę to jest najważniejsze w SEO, aby ludzie, przeklikując się przez link do stron zewnętrznych, mogli tutaj znaleźć coś wartościowego, coś ciekawego, no i być może kiedyś zostaną Twoimi klientami. A więc tak właśnie działają linki dofollow na stronach internetowych. Teraz chciałbym pokazać Ci, jak wygląda link dofollow w HTML-u i zobacz przykład. Linki, które nie posiadają atrybutu rel, domyślnie są linkami dofollow. Przed chwilą właśnie pokazałem Ci ten link na przykładzie właśnie strony wtyczki fastmicropay.pl i tam właśnie ten link domyślnie był dofollow.
A tutaj jest przykład linka z atrybutem rel dofollow w HTML-u, czyli jak widzisz, ten kod i ten kod, one są tak naprawdę równoważne. Jeżeli nie ma tutaj żadnego atrybutu rel, to ten link domyślnie jest dofollow, ale alternatywnym sposobem przedstawiania linków dofollow jest właśnie dodanie do linków atrybutu rel równa się dofollow. I teraz zobacz, jestem na stronie internetowej matwis24.pl i tutaj mój brat uruchomił artykuły sponsorowane. I zobacz, to jest właśnie artykuł sponsorowany i tutaj mamy link do zewnętrznej strony internetowej. I zobacz, ten link to jest właśnie link dofollow. Jeżeli klikam sobie prawy zbadaj element, to zobacz, tutaj mam właśnie link rel równa się dofollow, a więc ten link jest właśnie dofollow. Tak naprawdę, tak jak Ci powiedziałem, tego rel dofollow nie trzeba pisać. Jeżeli ja sobie teraz na żywo zedytuję ten kod i usunę właśnie rel równa się dofollow, to ten link także jest w tym momencie dofollow, a więc masz dwa sposoby oznaczenia linków dofollow. Czyli tak jak właśnie tutaj na tym przykładzie. Zalety linków dofollow. Jest to silne oddziaływanie na SEO, przenoszenie wartości ze strony, gdzie pozyskano linka, dla strony, do której ten link prowadzi. A więc zobacz, tutaj robot sieciowy musi wejść na ten link, czyli odwiedzić ten link i teraz robot sieciowy musi zabrać wycinek wartości strony matwis24.pl i przenieść ją na stronę docelową, czyli do strony linkowanej przenoszona jest niewielka zawartość mocy SEO z matwis24.pl. A więc tak właśnie to działa, czyli to jest pierwsza zaleta. Druga zaleta. Link zawierający słowo kluczowe w anchor text to najmocniejszy link pozycjonujący w SEO. Zobacz, teraz chciałem pokazać Ci bloga pracabezszefa.pl. Tutaj jest uruchomiony artykuł o hostingach VPS. Czy warto inwestować w hostingi VPS? I zobacz, tutaj mamy link z silnym anchor tekstem, który zawiera słowo kluczowe. W tym momencie jest to link prowadzący do hostingodawcy kylos.pl. A więc zobacz, tutaj anchor tekstem jest fraza kluczowa hosting VPS. Jest to fraza kluczowa. Jeżeli jest to link dofollow, to ten link przekazuje bardzo silną moc pozycjonującą właśnie to słowo kluczowe. A więc tak właśnie też pozycjonuje się słowa kluczowe. Im więcej takich linków z anchor tekstem zostanie podlinkowanych do strony w tym przypadku do strony kylos.pl, wówczas istnieje duże prawdopodobieństwo, że hostingodawca Kylos wypozycjonuje się w wynikach wyszukiwania na właśnie frazę hosting VPS. Trzeba tylko pamiętać, aby tutaj zachować odpowiedni umiar, ponieważ jeżeli będziesz stosował schematy, jeżeli te linki będą przeważać w profilu linkowania, wówczas Google zrozumie, że próbujesz pozycjonować się właśnie na tą frazę kluczową i możesz uzyskać efekt odwrotny od zamierzonego, czyli możesz uzyskać spadki, jeżeli będziesz przesadzał z tymi linkami. Ale niewątpliwie tego typu linki zawierające słowo kluczowe silnie oddziaływują na pozycjonowanie stron. Kolejna zaleta jest to większa wartość Trust Rank, czyli zaufanie do strony i poprawienie indeksacji strony. I wówczas jeżeli coraz więcej takich linków dofollow prowadzi do Twojej strony, no to wówczas Twoja strona zyskuje swoją wartość, no i dobrze pozycjonuje się w wyszukiwarce Google.